Witam, tutaj multiplayerowcy w naszej już dawno niegranej grze Trine dwa. Tutaj Frozzyscar, tam gdzieś jest Szejnas, jest z nami oczywiście nasz ukochany D W.
Aha. Przez którego seria musiała być przesunięta.
No, nie trzeba.
Um, czekajcie chwilę, muszę ściszyć sobie grę trochę.
A maj...
Nie, nie będziemy czekać.
Oczywiście znowu jestem wredny i <laughs> kurde, już jestem w grze.
No, o, w tym mózgu!
Okej.
Dialog brzmiał tak, że muszę iść.
Aha, no dobra.
Na czym my skończyliśmy w ogóle grę? Jesteśmy w lesie, tak?
No. Nie to.
Jak się w to grało? Tym strzelam.
Wsk- wskakuj, wskakuj na to. I tam u góry jest exp.
A jak?
Okej. <laughs>
Aaaa!
You damn asshole. You knew that.
Idę was uleczyć.
Wskakuj. E.
Już.
I don't.
Nie, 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 nie zgadzać się. Nie chcę zmieniać postaci. Szukam przycisku. Nie potrafię go znaleźć. O.
Ninja Scar.
Też mi nie...
Ninja Scar, tak.
A, twój pod.
Wraca. Ninja Scar.
Tam u góry by nie było expa?
Wziąłem już.
Goblin!
Ale w tej skrzynce.
Wziąłem już.
Okej.
Nice try. O, o, o. Ej, to jest goblin, to jest goblin.
Uwaga!
Goblin. Uwaga, zrzuciłem to specjalnie dla ciebie, a ty mówisz uwaga.
<laughs> Hmm.
<laughs> Taki żarcik. E,
Nieśmieszny. <laughs>
Jakim cudem nie mogę lewitować rzeczy, na których stoicie? Od kiedy to?
e, wyłączyłem tę opcję.
Dlaczego?
Bo jest zła.
Dlaczego? Ona pomagała właśnie. Lol, Scar, zjebałeś.
Nic nie byłem, grę. <laughs> Była taka opcja, to wybrałem.
Lol, mózg z ciebie niezły. A mogę przynajmniej lewitować stworkami jak kiedyś?
Możesz, czekaj.
Mogę.
Zrobi, z, musimy rozdać.
Wow. To dość...
Teraz jest moja... Ej, teraz jest chyba moja kolej na punkty talentu, no nie?
Tak, jak będą punkty talentu, to dostaniesz.
W sumie to mogę pomyśleć o tym.
A, to jest dobry pomysł.
O, oh, fuck you, bitch.
O, zginąłem.
<laughs> Nie, ledwo się trzymam.
Miło.
Widzę, że idzie on świetnie.
No, a, a ty nie wiem, co robisz, swoją drogą.
<laughs> Próbowałem zdobyć tego expa i mi się udało.
Congrats.
A ja się bawiłem ciałem.
Oh.
U góry jest goblin, goblin.
<clears throat> Nie mów się.
Zabij go, Scar.
<clears throat> Bawiłeś się moim ciałem? O nie, goblina, okej.
Aaaa.
Okay.
On się żyje?
Ja go zrzucę teraz, może się rozbije. O.
Potwory.
Brak szacunku. A.
Co? Potworów? What the...
<laughs> Brawo.
Ale mam expa.
A.
O, au.
Też dobrze.
Wow, to jest... A, pszczeli ul.
Mądrze. Stałem pułapką.
Ja też. Znaczy ja nie. They level up.
Lewo idziesz za nami?
Ta.
They level up. Yy, znaczy następny poziom, no.
Yy, a nie możesz go zrobić sam?
Nie.
Okej, to co mam ci dać? Przyzwanie dwóch przedmiotów, nie?
Yy, no.
Nie mogę, nie mogę nic innego.
No.
Fuck.
Możesz przyzywać dwa przedmioty, stary.
<clears throat> Hehehe, jestem bogiem.
Nie chcę zmieniać postaci. Jest to D W?
Nie.
Nie.
Chodź tu.
Scar, Bigo.
Musisz rozwalić. Oh my god, tam bić.
Scar! Scar, Bigo! Tu!
Spokojnie.
<clears throat> Jestem.
Po lewej mamy do rozwalenia skrzynkę.
To ja wejdę do góry i zajmę się tamtym.
Oh my god. Lewo, lewo.
Jak się jeszcze raz rozwalało?
Rozwal. Oh my god, pad mi się rozłączył.
God damn it.
Kocham, gdy pad mi się rozłączy. Możemy już iść, jak coś.
Jezus Maria. Um, zabijcie goblina.
I won't.
O, goblina atakują.
Uwaga.
Zabijcie goblina. <laughs> Albo nawet trzy.
You call yourself a tank. E. Use E A D. Okej, E A D. E A D. No?
Um,
Jak sobie tam radzicie? Co trzeba zrobić?
już nie wiem.
Sześć.
Nie.
Wow!
Aha.
<laughs>
Dziękuję ci, świecie. Ej no.
Czekamy na niego? Nie.
No.
Co, co, chciałeś na niego czekać? Szalałeś?
Oj, ale musimy na niego czekać, bo trzeba, trzeba wymaga.
Hmm, ale nie mogę się przedostać.
O,
Śmiesznie to wygląda.
o tą depo rozwal.
Ja mam pomysł. Nie, bo to jest zapis. Macie gdzieś zapis po waszej stronie?
Ar.
Tak, ale co? Uniosłeś sobie w bramę. Chodź tu.
Nie wiem jak, nie wiem jak ty, ale to wygląda zajebiście.
Nie mogę, jak puszczę, to napadnie.
Oh my god.
Idź.
Aerobik. Aerobik.
O, dałem radę teraz. Ej, to mieliście zapis, to ja mogłem się tutaj zabić. Lol, mogliście powiedzieć, że macie zapis.
Ale już zacząłeś nowy temat, więc...
Ej, ty draniu.
A, kiedy?
No to jeszcze, czy mamy tam zapis i zacząłeś już kontynuować gadkę.
Czekaj.
O, goddammit. Widzę twój problem.
Nie, ty draniu, ty.
<laughs>
O.
A, już rozumiem, okej.
Za chwilę ze twoje umiejętności.
No iść.
Pojmujesz?
Nie, nie, jak się to zmienia.
Ja sobie próbuję przypomnieć, co się robiło, bo ja nie pamiętam w sumie.
Musisz na ten, no, rury, nie?
No wiem, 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 ale nie pamiętam właśnie, co ja mam zrobić z tymi rurami, znaczy jak je ułożyć. Auć, o Jezus Maria.
Też takie trudne.
Ja nie pamiętam, mam słabą pamięć do tego.
To nie musisz pamiętać.
O.
Wykombinuj to teraz.
Po, powinieneś tak pomyśleć, o.
Tak w ogóle tutaj jest...
Właśnie.
A, bo tu jest to jeszcze. A.
Gdzie jesteś, Scar?
A, bo ja zwaliłem. Mm, fuck. Jestem zablokowany, a co?
Hmm.
To weź się zabij tym ogniem na dole. Aha.
Nie, żebym mógł.
<laughs> Czekaj, ja tutaj zdobędę expa.
Tylko ja przewróciłem umiejętności.
Hmm.
Odszedłem wystarczająco daleko, ale coś mi zrobili.
<laughs>
Świetnie.
Skrześ go?
Dziękuję.
Expo, mam się.
A co tam jest w ogóle?
Nie wiem, kurde, na serio nie powiem, co mam tutaj zrobić.
Rurę zrobić.
O kurw, brawo geniuszu.
Obróć je.
Już pamiętam, czekaj, coś mi łaskocze mózg.
No brawo.
Nie, najpierw musimy przejść na drugą stronę. Chodź tu.
You don't say, geniusz.
No.
Ach, nasze przyjacielskie relacje.
Ale... Weź ty, chodź tu, Scar. Czy to jesteś już tam daleko?
Nie, jestem tu.
No to chodź tutaj do, do góry do nas. Cholera, coś chciałem, zapomniałem co.
Po co?
No bo żebyś mógł tutaj wejść potem. A nie, bo ty chyba się sam dostaniesz zresztą, nie wiem.
Nie, nie idzie mi to samo, dostanie się. A zresztą i tak będę musiał teraz do trzeciego.
No.
Weź ty na przyszłość mi włączaj ten, to może... No i skacz na bok, żebyś upadł na tego. A, już wiem. Czekaj, mam pomysł.
Ale to jest inteligentne, lubię to. Trzeba pomyśleć logicznie.
Ale nie, żebyś włączył mi na kie...
Podnieś klapę.
Właśnie chcę.
Bo widzisz, D W, musisz podnieść kratę.
O, dawaj. No brawo.
O, dziękuję bardzo.
<clears throat> E, co chciałem... Ale weź mi na przyszłość włączaj, zostawiaj włączonego tego, żebym mógł lewitować z itemami, na których jesteście.
Jestem za gruby, ja nie przechodzę.
E, mogę ciebie, tobie zrobić. Tyś...
No.
Oh my god.
Czekaj, muszę spaść.
Czemu ktoś wyłączył? I teraz?
Teraz spróbuj to jakoś podciągnąć do góry. Hmm. Czekaj, mam pomysł. Albo nie. Ktoś się tam bije, słyszę.
Ja.
A, już wiem. D W.
Sorry.
Psujesz mi wszystko. Nie tu.
Bo to jest ciele.
<clears throat> Bądźmy szczerzy, nie jestem stworzony, żeby myśleć.
T. Zgodzę się z tobą.
O, tam pomóc jakoś czy coś?
Nie, chyba mam, po mam pomysł.
U.
Pomyślałeś, Szejnas.
W przeciwieństwie do ciebie, tak.
W końcu.
E. Ustawiłem, że możesz siebie <laughs> lewitować. Czy jakoś tak.
Siebie?
Możesz stać na skrzynce i lewitować.
Aha, ale was nie, tylko siebie. Dobra, odsuńcie się.
Tak.
To wtedy skocz ktoś na ten kamień. No i ja go nie mogę lewitować.
Bo teraz nie, nie zrzuć, nie zrzuć go.
Na dół.
Czy co? Self.
To blin. Czekajcie, chcę na, nad ogień ja go chciałem. Mm. Smutny.
Spal ciało, piromanie.
Dobra. Eee. I gówno się robi. <laughs> Nawet nie topnieje.
Kontynuując naszą przygodę. Mm-hmm. Trzeba przejść.
Aha. Aha, brawo ja.
Cóż.
Cóż, gincie. <laughs> Hmm, jakby, co trzeba zrobić?
Ty, ty.
Mam pomysł. Czekaj, posuń się. D W, zejdź z tego. Na chwilę.
<clears throat>
A nie, to się rozpada pod ogień, zapomniałem.
Cóż, Scar. Help?
Niemiło. A jak?
No, skacz z tego. Mam pewien pomysł.
Po co miałem skakać z tego?
A to się rozpada pod ogień, okej.
Tak, bo ogień to pali.
Mhm.
Yy, z fajnym pomysłem.
Nie macie tam czegoś?
Ja mam coś u góry, mogę cię przewieźć tutaj u góry jakby co. Takim wózkiem.
Dowieź ich. Nie wiem. Yy, tak, może spróbuję tym wózkiem. Daj go to dalej. Niezbyt mogę cokolwiek zrobić. Yy. Nie możecie tego rozwalić po prostu?
Yy, nie wiem. D W?
A, albo czekaj.
Młotkiem to?
Popier- niech rycerz postawi tarczę i mag niech przejdzie.
Nie, to chyba się nie da. I jak wtedy...
Pontus, po...
No, ustaw u góry. Ustaw u góry pionowo tarczę.
Ale nie teraz, nie teraz, uważaj, żebyście nie zginęli. O.
Tankę? I ja go bym musiał przenieść jakoś.
Teraz go przenieś skrzynką.
Ale wtedy muszę... <laughs> Mikrofon musiał paść. Ty, mm.
Nie, nie.
Ale musisz się...
A. Mm, dobra, jest, D W, posuń się i wstań za tym jednym tunelem ognia. Do tyłu. Jeszcze? Do tyłu, okej. No dobra.
O, tak też można.
To już możemy iść dalej.
Tak też może, tak?
E, chodź tu. Chodź tu.
E, czekaj, no i spadłem prawie.
Moje ciało, moje biedne ciało.
No tak. E, bo tu mam X P, nie mogę do niego dotrzeć. Au.
Fail. Join me, Scar, join me.
Nie mam jak tam dotrzeć. Potrzebuję cię tu.
Skocz na to, skocz na to.
O, tak.
Wyżej już nie mogę.
Właśnie.
Chyba że... Mam pomysł.
Gdzie ty masz się dostać? Aha.
Mam pomysł.
Zrób duże skrzynki i się wdrap tam.
Wiem, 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 wiem. Ja mogę tylko jedną zrobić w sumie. Znaczy, zrobię jedną, wejdę tu, ale teraz drugą zrobić, tam zaniosę wyżej po prostu odrobinę.
Dwie możesz zrobić.
Wskakuj.
Oh my god, skocz tu, gdzie ja stoję.
W sumie racja. Jezus, ty...
<laughs>
E, wróć się i tam masz ten, tam masz...
Tak.
E... Nie idź, Scar, nie idź. A, tutaj, okej. Fair enough.
Very nice.
Aha. No tak. A.
Pontus ma się ratować.
No, mm. O, jestem, mam. Jestem wyżej. Skakuję na skrzynkę, to ci uniosę. Déjà vu.
Że wi.
No wiem, wiem.
Déjà vu.
Ludzie różnie to czytają.
Chociaż nie, chyba déjà vu jest dobrze.
Ja zawsze czytam déjà vu, ale mogło być déjà vu.
Tak. To francuskie słowo.
Dobra, wskocz, ja ci tam mogę jakoś podtegować w sumie.
Dałeś radę? Nie. Czekaj, ja mam pomysł, ale bym musiał pontus skoczyć.
Jakiś krótkorowy.
Mam pomysł.
Skoczyłem.
Yy, nie, stań pomiędzy, za tym jednym jeszcze ogniem, o tu właśnie. Malu się zrobię.
Czy tam nie było kamiennego bloku?
Kamienny? A tam był na dole kamienny, rzeczywiście.
O Boże.
No tu jest.
Idziemy po niego?
Aha, to muszę... Ja po niego pójdę, bo i tak tylko ja mogę na nim kierować. <laughs> Po co ci tu? Spieprzaj z tego. <laughs> Ja nie będę ci jechałem.
<laughs> Widzicie, jak jestem mądry?
Nie, jesteś głupi.
To ja wpadłem na kamienny blok.
Nie.
Tak?
Aha.
Kontynuując przygodę.
O, uratował cię, okej.
Jesteśmy w... Oh my god!
Okay.
Słodka mała żabcia!
Okej, tankujcie, tankujcie go sami.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, wiem, wiem.
Owoc?
Tankujcie go sami.
Na język, na język.
Nie!
Nie, nie, nie.
Bloknęła nas.
O!
O, może ten pod wodą.
E, gdzie, co ze Skarem? Gdzie jesteś, Skar?
Pod wodą.
O.
Chodźcie do mnie, chłopcy. <laughs>
Idę do ciebie, Skar.
O, no tak.
O, o.
Jak ja dziwnie pływam.
<laughs> Jesteś rycerzem zakutym w zbroję.
Ej, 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 zjedz mnie, ej, ej. A.
Dawaj.
Nie, nie pod język. O, ty draniu.
Nie!
Ej, pomóż mi, pomóż. Ej, ej. Ty.
<laughs> Kurde, rzuć młotem.
Jak?
A nie możesz rzucić młotem? E, no zmień na młot.
E, jak?
Aha, zmienić postać, tak?
Yy, kółkiem.
Nie, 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 nie.
O, to, to nie.
Ja chcę sobie sam zrobić.
Zmieniliśmy. Oddaj mi Zoję.
Internet. A, dobra, już wiem. Tu jest exp.
Tak.
Był chyba.
To wiesz go.
Nie mówię, że na stówę. O, coś było.
Przeszedłeś D W?
To, znaczy nie, znaczy ja.
Okej, zmień, zmień, zmień postać, ja nie lubię tej baby.
Mam, mam następny poziom.
Właśnie. Klikaj. O nie no, Zoja to właśnie.
No to, to ty...
Magiczny amulet.
No to ty ją, to ty go sprzedałeś, kurde.
No to jestem Plantosem akurat.
No to D W.
Oddaj mi Zoję.
Grążam level, dawaj coś.
Nie wiem.
<laughs>
Mam jeden punkt. Warto. D W, to w sumie dla ciebie.
No.
Chcesz lodową tarczę?
Zaakceptuj.
To zaakceptuj. Ty musisz zaakceptować.
Ale czy... O, o, o.
Zaakceptuj.
Ratujcie.
I broń nas.
Jak się, w- jak się gra Pontusem?
E, coś chciałem...
Nie mam tego pojęcia, jakie są jego sterowanie.
Zaakceptuj, bo ja mam to.
A, rzuć młotem.
Ale się spróbował.
Ale kiedyś młotem. Nie wiem, nie grałem Pontusem nigdy.
Nie? Ja gram nas.
Gram zawsze, zawsze grałem Zoją, nie?
Coś ja chciałem...
Gdzie ten mod wylądował.
Czekaj, mam pomysł. No, zabijcie to. Yy...
Okej, zmień moją postać.
To ja, ty musisz potwierdzić, nie?
Bo ty musisz potwierdzić, bo też dałem.
Przecież jak ja chcę zmienić postać, klikam to, potwierdzaj.
Ale to ja chcę zmienić postać.
Ja też chcę zmienić postać?
No to wtedy ty kliknij i zaakceptuj, bo ja nie mam bladego pojęcia, jak się akceptuje.
No to, no to ty musisz żądać.
No żądam!
Nie żądasz! Musisz kliknąć przycisk. No. No i jaka była filozofia?
Aha, z Amadeuszem to robiłem, okej.
No, robiłem to z Amadeuszem, nieźle. <laughs> Ym, coś chciałem przepraszam, zapomniałem co.
Chciało być gorąco.
Się nie śmiej, ty się nazywasz Amadeusz.
Tak, Amadeusz.
No, zapomniałem o tym.
Ama... Nie, znaczy chyba to Amadeusz, Amadeusz.
O.
A, już pamiętam.
Amadeusz.
E, komuś dałeś, komu dałeś punkty?
Yy, nikomu jeszcze?
Ja chcę.
Okej, to pamiętaj, że mamy jeden punkt do rozdania.
No, D W, możesz mieć lodową tarczę, jeśli bardzo chcesz.
Chcę. Lubię moją tarczę.
Ym, Zojo.
Nie mamy punktów.
Y, musisz dostać się do góry i zebrać exp.
Wiem. <laughs> Próbuję jakoś. O, jest.
Mhm.
Udało mi się. Będę mówić jeszcze o jakimś innym expie.
No.
Nie, to tam u góry jak szliśmy tutaj na dół. <laughs> Kurde.
No tutaj w ogóle jak się tam na dół.
No.
Pięknie.
O, znalazłem goblina.
Ja go spalę. No ja go chciałem spalić.
No,
O.
seriously, dude.
Lol.
O, Scar zginął.
Hehehe.
No cóż, można i tak. Ale to nie było po rycersku, mój drogi.
Tam u góry jest...
Powróciłem.
To było w stylu Zoi.
A co zrobiliście? Aha, postęp.
Aha, tam u góry expa chyba minęliśmy, tak z lekka.
Tak jest. Aha, jest, po prawej jest też jest exp.
Ale specjalnie nie
No i po lewej.
Nie ma!
Zostawiliśmy go. Ale to jest powietrze, cholera.
To jest kamienne chyba.
No.
Tak.
I tutaj zostawiliśmy expa, na przykład tu jest.
To jest kamienne? Tak, wszystko jest kamienne. Potrzebuję twojej pomocy w takim razie, Amadeuszu.
No. Gdy tylko puszcza grę.
Deadwin?
Rozłączyło go, <laughs> pewnie net.
No, ja tu dalej jestem.
A, no to nie.
Czekaj.
Co się stało?
Mm.
Nie wiem, rozłączyło cię.
Mm,
Tam...
Puste.
Co, co?
Zaproś przyjaciela, zaproś D W.
Spoko, już, już się tam e, dołączam do gry. <clears throat> Tylko że... No. Aha. E, błąd z połączeniem.
Już wszystko?
Weź ten kamienny blok.
E, weź, wejdź na skrzynkę na chwilę. Za tobą.
Oh my god.
E, czekaj, teraz się muszę złapać.
Dobra.
Ła!
Weź ten kamienny blok.
<laughs>
Kamienny bloczek. I chodź tu.
Mhm. <laughs>
Świetny sposób, stary.
To...
Ej, achievement dostałem!
Ja też. To nie tak miało być.
Prawie bańka zatonęła na trzy sekundy. Nice. I zepchnij te buteleczki do nas.
Wiesz, że ja tam mogłem stworzyć to po prostu i by samo się zrobiło? Ale nie wiem jak sobie bym mógł je tam... Nie dasz rady wskoczyć, no nie?
Nie da się.
Mhm.
I zepchnąć buteleczki.
Nie muszę, nie mam jak, no. Mam pomysł, posuń się.
Normalnie, zepnij je.
Nie mogę właśnie, nie tym, to jest za duże.
Okej, Scar.
To zrób małą skrzynkę.
No to po co miałem ro- teraz się tego nie mogę wyciągnąć.
Jak to chcesz gdzieś możesz wyciągnąć? Tak, D W?
E, zaproś mnie.
Jeszcze raz.
Zaproś go.
A co ty mi powiesz?
No bo... Myślałem, że nie dosłyszałeś. Powiedziałeś jeszcze raz, bo chciałem dowiedzieć się, co on powiedział. Leci.
Aha, to ciebie, to ciebie nie ma na Steamie? Aha. Okej.
What the fuck? Zaproś.
Okay. Pisze, że mnie nie ma na Steamie.
Piszę, że jesteś w Steamie.
Pisze, że nie ma.
Dobra. X P S, teraz muszę zabrać to.
Zebrałeś to? Aha, fajnie.
Ta. Mój bąbelek. Twój będzie następny. No, ty jesteś chujem.
Nope. Wcale nie, jestem zają.
To jesteś cipą.
Dziękuję.
Proszę bardzo. No Scar, nie bądź chamem. Strzel bąbelek pod tobą. Znaczy tam na dole tamten. Naprzeciwko ciebie co jest. Ja tam nie, tam są gobliny. Chociaż w sumie.
Że to przetrwasz. Świetnie. Możesz coś zrobić?
Mam mały problem.
<laughs>
Nie wiem tej bańki zrobić odpowiednio.
Zrzuciłem ci dwa gobliny na dół. Powinny tam gdzieś być.
No, widzę je. Ratuj mnie tu.
Nie, <laughs> ja nie mam, nie mam jak z nimi walczyć.
Nie, wyciągnij mnie z tego bagna.
A, nie wiem, nie mam jak.
Masz, zrób coś.
Spróbuję tu wskoczyć.
Nie jest drewniane, nie mogę zrobić ten. Daj to niżej.
Nie mogę.
Puść, nie, to też nie zadziała. Mm. Mm, fuck you.
Ale coś boską.
A.
Dlaczego tutaj nie możesz wskoczyć po prostu?
Nie wiem, bo to bańka nie chce wiać.
Masz. Skacz.
Ja, jak tam D W?
Już wchodzę.
O, tęsknimy za tobą.
No fuck you.
To akurat nic dziwnego.
Aha.
E, widzę, że zaszliście trochę dalej.
E, kawałeczek.
No kurwa mać.
Żeś nie, tylko byłeś tu. Tylko weszliśmy na górę. No możemy go chyba zostawić.
Nie mogę się dostać teraz do ciebie, wiesz o tym?
Co?
Fuck, myślałem, że zdążę.
Okej, ta szansa nie działa, co nic dziwne.
O. <laughs> Wspaniała śmieć. Ale to owady, nie?
No ale przynajmniej teraz to wiem.
E, hmm.
Hmm. To ja teraz utknąłem tutaj na dole.
Już idę.
Skarłeś się tam gdzieś daleko, daleko, żebym mógł się stąd wydostać.
Hmm.
Czekaj, czekaj, aha, mam, czekaj, czekaj, nie, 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 nie spuszczaj, nie spuszczaj.
Czekaj, dobra, co planujesz?
Bo tu jest ten, dźwignia.
To jest dźwignia.
Um,
O, dobrze.
jak ja mam się zabić, żeby do was trafić? Oj, zmieniłem sobie teraz punkt zapisu, super.
Niedobrze.
Gdzie jesteś ty? Czy gdzie jest Szejnas?
Musimy iść po niego. Y,
Stary!
Idziemy po niego. Ruchy.
Pytanie brzmi jak?
Aha, czyli nie aż tak daleko zaszliście.
No bo tutaj jest ten... To, to teraz źle wie... Mam pomysł.
Zrób sobie most.
Nie mogę.
Czyli most. Zrób sobie ten, no schody. Masz kamienny blok i dwie skrzynki. I liść.
Teoretycznie, ale... Mm, brawo, jeszcze dewa zaniosę. Skakuj.
Oh my god, zawiało mnie. Oh my god.
Chodźmy. <laughs> Zoju.
Wchodź tam na górę.
God damn it.
Ja no nie mogę...
<laughs> God damn it.
Myszka mi się blokuje. Co to było?
Moje.
I teraz pociągnij ten.
Okej.
I czekaj. Nie, nie.
Ja chcę podejść.
Rozumiem.
Musicie tam odblokować magię.
A ty gdzie jesteś?
Wiemy.
Jestem teraz w... jak Szejnas kiedyś.
Hm.
Przejdź tam po drugą stronę. Znaczy na drugą.
Czekaj, nie można, bo to, to, to jest, rozumiesz? Tu jest jeszcze dźwignia.
E?
No, D W ma rację.
Aha, czyli to ja bym musiał tam pójść, ale tutaj jest potrzebna Zoja wtedy. E...
A, czekaj, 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 bo to jest, to jest otwarte.
Cyrk Zoi.
Hello?
O.
Gadam z kwiatkiem.
Ale przez ciebie X P ominęliśmy.
Dużo jak są mieliśmy. Czekaj.
Find my sister on the other side of this swamp.
Czy my gadamy z kwiatkiem?
Znaczy, pan już gada.
Poważnie.
Are we looking for another flower?
I szukamy teraz drugiego kwiatu? What the fuck is this?
Nie udawaj, że tego nie znasz. Dobra.
Nie znam tego oczywiście.
To byłby na tyle w tym odcinku.
Szukamy drugiego kwiatu. Niezwykle epicka misja.
Ech, na bagnach. Dobra, to chyba tyle w tym odcinku, więc na razie.
Na razie. Jedynce przynajmniej ratowaliśmy świat.
Ech, dobra, koniec.